W dzisiejszym filmie sobie skomentujemy i opiszemy kolejne zestawy z waszej ulubionej serii, czyli LEGO, a konkretnie głównie LEGO Ninjago, bo dzisiaj będziemy oceniać smoki z LEGO Ninjago. No tak, był już taki odcinek, część pierwsza i część druga, ale no praktycznie dzisiaj będziemy dawać levele smokom z LEGO Ninjago, czyli będziemy brać mm, smoki z dwa tysiące czternastego czy tam osiemnastego roku i dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zobaczcie, mam tutaj wszystkie te smoki przygotowane, jeszcze tutaj są gdzieś smoki, wy ich jeszcze nie widzicie. I na przykład jakiś smok będzie miał level jeden, a jakiś dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli wygrany. I yy, będzie to bardzo ciekawe, więc oglądajcie do końca, ale jeśli jesteście nowi na tym kanale, to jeszcze pewnie nie wiecie, co robić. Ale jeśli jesteście stałymi widzami, którzy oglądają zawsze moje odcinki, to wiecie, co robić. No, łapka w górę, subskrypcja, Twitter, tak, wiecie. Okej, no to zacznijmy od levelu jeden. I co my tutaj mamy? Level jeden, praktycznie nieoryginalne Lego. Jest to, nie wiem z jakiego to jest roku, ale na pewno jakieś stare, bo to widać, że to stare Lego. Ja nie wiem w ogóle, skąd to mam. Części są jakieś dziwne, nawet to nie przypomina nieoryginalnego Lego, tylko nie wiem, co to jest. Dosłownie jakieś to jest dziwne. No ale widać, że nie ma znaczku Lego, no to jest nieoryginalne. Yy, nawet twarzy nie ma, co to jest? Dobra, więc ciężko powiedzieć, pazura jednego nie ma. No, taki przeciętny ten zestaw. No dobra, nie przeciętny, no powiedzmy, że słaby, no bo to jest serio słabe. Mm, instrukcja też była beznadziejna, więc level jeden. Niedostateczny. Dobra, teraz level, powiedzmy, że taki trzydzieści, coś w tym stylu. To, no dobra, ja wiem, że tego smoka hejtowałem wiele razy, bo to jest bez sensu smok, ale przynajmniej przypomina smoka. Po pierwsze, beznadziejne jest to, że po prostu, czemu to ma, zobaczcie, takie kółko. Po co nam to jest? Przecież nawet nie dostaliśmy dodatkowych nóg. Poza tym, cztery skrzydła. What this? Um, po pierwsze, jeszcze takie pytanie. Po, po trzecie, yy, co to jest za smok? Bo nigdy takiego w LEGO Ninjago nie widziałem. Yy, jeszcze ostatnia rzecz, że wyobraźcie sobie, że ten smok to jest to samo co to. dziesięć plus cztery plus. To jest ten sam smok. Ja nie mogę. To jest totalna masakra, więc smok level trzydzieści. Ale dałem mu level trzydzieści, bo ma wiele minusów, ale przypomina smoka. No zobaczcie na jego twarz. No przypomina, więc level trzydzieści.
Em, level pięćdziesiąt, czyli oczywiście smok taki zwykły. Ym, nie ma minusów, no nie ma plusów, no taki średni ten smok, no raju, no nie, no to taki zwykły smok. Powie-, powiedzmy, że taki zwykły. No to level pięćdziesiąt możemy dać na, smok-, na spokojnie, level pięćdziesiąt. Mm, level osiemdziesiąt to będzie taki mega fajny smok. Bardzo mi się podobają jego nadruki na głowie ogólnie. Em, bardzo przypomina ogólnie to, jak on wyglądał w serialu w pierwszym sezonie. Mm, była, a nie, bo to był zestaw, nie tylko ten smok, był jeszcze Mroczny Władca w wersji smoka. No ale zaraz dojdziemy do smoka Mrocznego Władcy. Y, Smok ma bardzo fajne nadruki, można mu zrobić fajne pozy. No spoko smok, no to osiemdziesiąty, osiemdziesiąty, taki dziewiąty level, coś w tym stylu. I teraz przechodzimy do dużo lepszego levelu, czyli levelu sto. Y, już zaokrąglamy to, mamy level sto. Em, smok jest dużo, dużo większy. Ym, jest to smok Mroczny Władca po reinkarnacji. Ym, jedynie co po prostu jest dziwne w tym smoku, to wytłumaczcie mi to. <laughs> Co to jest? Ja wiem, że było wiele filmów na YouTubie, jak ktoś powiedział, że ten smok to po prostu jest słaby. I tak wiele YouTuberów powiedziało o tym smoku. Yy, I głównie dlatego, ponieważ zobaczcie, jak on wygląda. Lekko ruszycie mu twarz, zobaczcie. Dosłownie. Lekko ruszycie mu twarz, to jest... No dziwne to jest, no. I w sumie za dużo fioletowych kolców. Ja wam tu ich nie pokazałem, bo zobaczcie. Ja zdjąłem te kolce fioletowe, ale ich było pełno. Zobaczcie. Tutaj dookoła były te kolce, jeszcze tu, na całym ciele, dosłownie w serialu czegoś takiego nie było. Co to jest? Czemu na głowie masz trzy kolce? No czegoś takiego to nie było, no nie. Jest level sto, powiedzmy. I teraz smok, który jest po prostu lepszy. No, bardzo delikatne łapy, y, często się psuje i gubią się części. Y, mi się ostatnio mega on zepsuł i nie mogę go wam pokazać w całości. Jedna mu noga odpadła, ale wygląda on w taki oto sposób. I jeszcze się trzyma. Y, jego twarz jest normalna i dwunasty sezon LEGO Ninjago. Pewnie każdy pamięta tego smoka z dwunastego sezonu. Jest on dość ciekawy, w ciekawy sposób zrobiony. Może on się skręcać, no zobaczcie, pyk, pyk. Bardzo fajnie, że coś takiego w ogóle jest. I chyba w dwunastym sezonie te smoki zaczęły być takie fajne, no powiedzmy. Bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to po prostu smoki to był szok, nie? Smoki to były mega gigaczady. No ale chyba w dwunastym sezonie LEGO Ninjago, no to smoki były już po prostu mega czadowe. A w dwa tysiące dwudziestym piątym Nie mieszajmy w to Kiełogrzmota. Kiełogrzmot to mega gigachad. No i tutaj możemy dać taki level, e, powiedzmy, że dwieście, sto pięćdziesiąt, taki level na spokojnie. I skończyliśmy już tą całą półkę i teraz przechodzimy, co mamy tutaj. No, ja mogę wam to pokazać, zobaczcie. Tu mamy, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, zobaczcie to. Czy wy to będziecie dosłownie widzieć. Na tym stołku mam te smoki przygotowane, takie trzy. I mamy tam Kiełogrzmota, Smoka J z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i, y, tam chyba matkę Whitefire, tego smoka z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mm, I to będzie powiedzmy, że level trzysta. Bardzo fajne rogi, bardzo fajna twarz i zbudowanie tego smoka. Smok mi się praktycznie podoba, tylko nie podoba mi się to, że jest delikatny, mega delikatny. To jest chyba najbardziej delikatny smok, jakiego w LEGO Ninjago w ogóle widziałem. Nie mieszajmy w to nieoryginalnego LEGO. Yy, I smok jest w sumie ok, więc dajemy tutaj level trzysta, trzysta pięćdziesiąt. Ym, teraz drugie miejsce, czyli Smok J. Jest to największy smok, jakiego w ogóle posiadam w LEGO Ninjago. Zobaczcie, jaki on totalnie jest ogromny. Ile on miejsca tutaj zajmuje. On jest mega gigaczadem. E, I w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, a także w dwa tysiące dwudziestym piątym smoki odgrywały ogromną rolę. E, na przykład w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Ninja, czyli Jay, Cole, Kai i Zane zamieniali się w smoki. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku powstało Dragon's Rising, no to wiecie, powstanie smoków, czyli są smoki, no nie czajcie. I w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jeszcze mamy Dragon's Rising. I chyba w dwa tysiące dwudziestym szóstym, nie wiem tego, ale też będzie. I dopiero co powstało Ninjago Legends, ale chyba to nie będzie takie mega oryginalne. No więc smok mi się bardzo podoba, jest ogromny, fajny ma skrzydła, fajne zbudowanie. Czy jest delikatny? No powiedzmy, ale nie jakoś mega bardzo. Jego twarz jest w sumie okej. Bardzo mi się podoba to, że po prostu błyskawice jakby plują mu z ust, czy coś w tym stylu. No, fajny smok, mega mi się podoba. Więc tutaj dajmy level pięćset albo sześćset, bo no ten smok praktycznie nie ma minusów. I miejsce pierwsze, czyli ostatni smok. W dzisiejszym odcinku zobaczmy, jak on wygląda. Nie, no wy już wiecie, jaki smok tutaj będzie. Smok Kiełogrzmot, czyli smok z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, który ostatnio stał się bardzo popularny. Em, m-, dodają mu oczywiście mroku, dodają mu te łańcuchy czy coś. E, smok ma na twarzy bardzo fajne nadruki. Pod-, e, mam nadzieję, że takich będzie więcej w następnych czasach czy coś. Mm, skrzydła można mu zmieniać, e, w jaki chce się sposób. Jego ogon jest taki mało fajny, no taki, no powiedzmy, że przeciętny, no ale nie mieszajmy w to też ogona. No, fajne jest w ogóle No ten mrok, ten mrok dodaje mu obroża i ogólnie smok jest bardzo fajny. Więc tutaj praktycznie tak samo jak ze smokiem Jaya nie ma minusów. Więc no i podoba mi się ten skrzywiony kręgosłup. No i tutaj możemy dać dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć level. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli jesteście nowi na tym kanale i odcinek Wam się podobał, czemu ja to powtarzam? To po prostu dajcie lajka, subskrypcję i odwiedźcie mnie na Twitterze, gdzie są live'y, fajne odcinki i po prostu zdjęcia. Więc żegnamy się już i już w jutrzejszym odcinku zamierzam zrobić odcinek, gdzie będę budował trzech hakerów z Robloxa. No to pewnie już znacie tego Ghost sześć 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 i Cool Kida. No nie? A jeszcze tam jest trzeci jakiś ziomek. Nara!